Siemka moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na kanale Buszu. Dzisiaj sobie gramy A P Rakanem na midzie, tak jak prosiliście w komentarzach. Dostajecie to, oczywiście zachęcam do zostawienia właśnie komentarzy z propozycjami postaci, które chcielibyście zobaczyć w tej serii. But A P Rakan Assassin Mid is here, dokładnie gościu, dokładnie. Jesteśmy tutaj i już tutaj właśnie bierzemy się do roboty. Takie sobie gram runki, mniej więcej standard właśnie pod one shota, dodatkowo jeszcze attack speed tutaj, żeby lepiej C S-ować po prostu. Rakan ma też dużo A D, także nasze obrażenia z autoataków też będą spoko. Fajne jest to, że mamy właśnie Kha'Zixa w dżungli, dlatego że Rakan e, niezłą postacią nam idzie. Trochę nam brakuje wave clearu na początku, nasze cooldowny są długie, wiadomo, że nie jest to coś najlepszego, ale właśnie z takim Kha'Zixiem, z taką Rek'Saiką, z takim Udyrem, czyli postaciami A D, w sensie A D, które gankują w early game'ie, nie wygląda to źle, tak szczerze, bo dajemy oczywiście C C-ki, a oni mogą wtedy robić oro, także to jest względnie ok. I z takimi postaciami Rakan na midzie pod A P ma prawo działać, nasze obrażenia w lejcie będą bardzo fajne, już tym pikiem kiedyś sobie na normalkach pograłem, także mniej więcej wiem, z czym to się je. E sobie nie bierzemy, bo oczywiście nie mamy na kogo użyć na początku, dopiero na jakimś czwartym levelu może, ale drugi punkt W jest dużo lepszy, nie wiem, czemu zmaksowałem E, bo powiedziałem, że nie będę tego robił, ale może i lepiej, bo jak widzę z tego co widzę, to Kha'Zix już idzie na naszego ganka. Okej.
An enemy has been slain.
Tutaj mamy shieldzika. A wiecie co było tutaj unlucky? Bo Q od Rakana działa ogólnie w ten sposób. Czemu on zaatakował miniona? Co?
An enemy has been slain.
Okej. Dobra, już mi tutaj wave'a rozjeb gościu. Ogólnie tutaj unlucky było to, że Q od Rakana działa w taki sposób, że używamy Q. Wiadomo, po pewnym czasie zostajemy skillowani, albo jak znajdziemy się w pobliżu sojusznika. I też właśnie to można sprokować z naszego M. I tutaj był taki unluck, że no po prostu w locie jakby Gwen nas chyba zabiła, także ten healek mnie nie uratował. Ale nie jest źle, dostaliśmy asystkę i killa, czyli to jest względnie ok. Myślę, że tutaj na spokojnie mogliśmy coś więcej zrobić, ale no nie pykło, nie pykło. No gościu na przykład drugi raz jest nam idzie i chuj robił, nie? Że tak powiem brzydko. No, taki pok. No i zdodżowała.
You have been slain. An ally has been slain.
Albo odpada. No, wyszło jak wyszło. Ładnie moje W zdodżowała. Okej, docelowo wydaje mi się, że najlepszym mythikiem jest oczywiście albo, yy, albo, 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 albo Rocket Belt, albo ewentualnie Night Harvester. Ja jestem większym fanem Night Harvestera. Po prostu większe obrażenia w teamfightach moim zdaniem lepiej działają na tej postaci.
Ale oba itemki są spoko. Protobelt też jest moim zdaniem ok. Musicie po prostu pograć, z czym wam się lepiej gra. Moim zdaniem po prostu z Protobeltem będziecie mieli więcej obrażeń w teamfightach docelowo. I też fajnie ten movement speed działa właśnie. To jest akurat dość przyjemne, także dlatego ja się zdecyduję na ten item. I tak to będzie wyglądało. Wiecie, co jest najgorsze? Że teraz dlatego, że padliśmy, ten Kha'Zix może nam przestać gankować, bo pomyśli, że jesteśmy słabi. No i trochę będzie miał racji, bo T W było mega łatwe do trafienia. Gwen to oczywiście postać O P trochę, w takiej sytuacji, kiedy gramy na jakiegoś Melasa. Taką olinującą trochę postać jak Rakan. No Gwen jest mega dobra. Taki pog może być aplikowany. Ja za chwilę zaraz sam zabiję, bo widzę, że ten Kha'Zix się tutaj nie pali do roboty.
Enemy killing spree.
Jest jak jest.
Enemy double kill.
O, także ten, także no. No, no. Solo bolo, nie? Dobra, idziemy na topa. To może uda nam się zabić na tajfiku.
You have slain an enemy.
<laughs> No ale gdyby nie moje E, no to raczej by nie zabił, nie? Także powinien gościu być wdzięczny, a nie pingować mnie.
Killing slain.
Zrobisz coś? Hej. No, enemy Kha'Zix one-shotuje mnie na Q, mój Kha'Zix. Okej.
Down.
No w końcu coś pykło. Uważaj, gościu.
Enemy rampage. Enemy double kill.
<laughs> Dobrze zagrał jebaniaki, bo chciałem tutaj użyć W przez ścianę, no ale on tu stał i czekałem, aż może spanikuje, no ale dobrze wyczekał. W ogóle Rakan na midzie mi się mega podoba, bo patrzcie na te przeliczniki, one są naprawdę mega spoko, tylko problemem głównym Rakana wydaje mi się, że są cooldowny, dlatego wydaje mi się, że buty pod Lethality nie będą złą opcją, a sam Night Harvester oczywiście nam daje C D R-kę pasywnie, także to też jest mega spoko opcja, wydaje mi się. Mhm.
You have been slain.
Kurwa mać! Jakby gościu zamiast... W sensie te W było okej, chciał dobrze chłopak, ale zamiast używać jakiegoś useless graba, podszedłby tu, dał mi E, życie bym przeżył, ale nie no, ci ludzie po prostu nie myślą, oni nie myślą. Ja mam czasami wrażenie, że niektórzy ludzie nie wiedzą, jak, jak działają skille innych postaci. Nie wiem, grasz Lee Sinem, podchodzisz do Lee Sina, żeby dać mu W. Grasz, nie wiem, Rakanem, podchodzisz do Rakana, żeby mógł ci dać E, a nie kurwa, myślisz tylko o sobie. Naprawdę to jest mega łatwe i ludzie niektórzy chyba tego nie rozumieją po prostu. Nie wiem, idę na bota, bo nam idzie już i tak nic nie zrobię. A tutaj mamy chociaż R K Aszki, nie?
An enemy has been slain.
Cokolwiek? Okej. Szkoda, że... Okej.
Shut down.
Pykło. W sensie... Kha'Zix jakby otworzył oczy, to by pomyślał, hmm, co jest lepsze? Wzięcie dziesięciu wave'ów na midzie?
An enemy is legendary.
Ocalenie dwóch plate'ów? Czy może, czy może wzięcie blue, nie?
Enemy double kill.
Hmm. Hmm.
An ally has been slain.
S? No i tak gościu jeszcze się wywalił, nie wiadomo gdzie. Gdzie on się wywalił? Na midzie. No i super. Okej, Jonianki. Zonia nie jest złą opcją. Wydaje mi się, że Lich Bane nie jest złą opcją i chyba pod Lich Bane'a sobie po prostu pójdziemy. Dlatego, że Lich Bane daje nam po prostu większy burst, nie? I to jest stosunkowo ok. Także Lich Bane, ewentualnie myślę też jakaś czapka, Zonia właśnie. W ogóle, tak jak wspomniałem, Rakan ma naprawdę dobre przeliczniki. pięćdziesiąt procent nie jest najgorszy, ale tutaj osiemdziesiąt, W siedemdziesiąt, Q sześćdziesiąt i pasywka dziewięćdziesiąt, także taka czapeczka naprawdę tutaj też będzie bardzo fajnie działała, nie? Na Jonianki, tak jak wspomniałem, że po prostu mieć jakieś cyderki, bo inaczej to jest trudne, żeby te cyderki wytrzasnąć. Okay, my musimy tak trochę kajtować.
You have slain an
Ale mamy S-fraga, także no okej. No i wiecie, naprawdę te obrażenia A P Rakana nie są złe. Był taki gościu, Strzelba się chyba nazywał, i on dość wysoko tym A P Rakanem zawsze grał, czy to na supporcie, czy to na midzie i miał tam jakiegoś challengera, także high elo tym pikiem też idzie wbić, nie? A jest mega też fun to play, tylko bardziej taki fun to play jak gracie, nie wiem, ze znajomym w dżungli albo coś takiego, nie? Albo jakieś piątki. Wtedy moim zdaniem naprawdę jest spoko, bo jednak z takim jeden pięć Kazykiem, który wywala się od wszy- wszystkiego, co spotka, no to takie trudne, nie? Wygrać gierkę, tak mi się wydaje.
Shut down. An ally has been slain.
Mm, sklikowałem. Nara? Mmm, Galeforcik O P. Przynajmniej się wszyscy zgodzili, że ta gierka jest trochę unwinnable. No a my co? Widzimy się w następnej gierce. Mam nadzieję już trochę lepszej, nie? Bo tutaj z takiej mąki dobrego chleba nie szło zrobić niestety. Zobaczmy sobie obrażenia. No kto by się spodziewał, moi drodzy. Także widzimy się w następnej gierce. Okej, widzimy się już w drugiej giereczce. Tutaj warto wspomnieć coś, o czym powiedziałem, czyli Rakan super działa z A D dżunglerami, którzy mogą dużo gankować. No a gościu piknął sobie Morganę, która jest A P dżunglerem, który głównie farmi, także no zobaczymy, przynajmniej mamy dużo ceków, nie? Bo jednak e, Q od Morganki, moje W, także no zobaczymy, co z tego będzie. Szkoda, że nie mamy właśnie jakiejś Rek'Sajki, Udyra, Lee Sina. Moim zdaniem te piki dużo lepiej działają akurat tutaj z Rakanem. No grałem też na jakiegoś spoconego Vlada, którego jednak trudno zaorać w early game'ie takim Rakanem, który ma pięćdziesiąt sekund cooldownu na swoim W, nie?
Okej. Okay. Jestem martwy. Ach, szkoda. No jak widzicie, te długie cooldowny mega mnie ograniczają. Tutaj dosłownie dwie trzy sekundy na moim Q W i być może ten gościu byłby martwy. Okej, martwy?
You have slain an enemy.
Dobra, jest okej. Dlaczego my oddajemy jej drugiego kraba? Ja się cofnę, bo mam spoko wave'a, ale no tutaj powinniśmy pójść.
Been slain.
Mid nie żyje, a gościu woli wziąć raptorki, no ale widać, że coś z tą Morganą jest jednak nie tak. Hmm, flash, okej. Hmm. Czemu ona nie autoatakowała tutaj? Dużo ludzi mam wrażenie, że nie wie, że jeżeli używam jakiegoś spelka. Wiecie, co zauważyłem, że jest głównym problemem ludzi na low elo? Że na przykład jak macie jakiegoś, jakąś postać, to pomiędzy używaniem waszych umiejętności możecie bardzo dużo autoatakować. I te autoataki naprawdę robią mega dużo obrażeń, szczególnie w early game'ie. I zauważyłem, że na przykład jak gra jakiś, jakaś osoba z low elo, to ona na przykład jak gra na przykład takim Volibearem, to nie autoatakuje pomiędzy swoim W, tylko czeka na cooldown na przykład W i go używa, a w międzyczasie mogłaby użyć, nie wiem, z pięciu autoataków i tak samo miała ta Morgana. Jakby ona tutaj autoatakowała, jakby gra agresywnie ze swoim flashem, no to może. No a to co mówię, no z Rakanem musi mieć mega zgranie z waszym dżunglerem, nie? Nie. Pomocy! Mam już dosyć.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
No, Soraka, pogchamp. Nie, ale tak poważnie, e, też musicie sobie zdać sprawę, na przykład taką Morganą, że bez sensu ona tutaj użyła tego Q, bo mogła poczekać, aż ja trafię swoją R i W i wtedy automatycznie by przedłużyła z pewnym, e, pewnym Q e, C C K, tak po prostu próbowała, może się uda i wiecie, to jest takie, no uda się albo się nie uda, nie, te Q. Także tutaj też widać, że mechanicznie nie zagrała najlepiej. E, szkoda, że dwa fragi dostała Soraka, ale to była mega fajna akcja i trochę widzieliście potencjał tego Rakana, który w walkach takich na rzece, trochę takich Przypadkowych, ale drużynowych naprawdę bardzo dużo potrafi zdziałać. Proszę cię. Jedno zadanie. Q, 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 kurwa.
An enemy has been slain.
Dobra, pykło. Też jak jesteście Morganą, to przeważnie wasze combo powinniście zaczynać z ereczki, nie? Żeby mieć pewność właśnie trafienia Q.
Enemy has been slain.
Używacie ereczki, ona stunuje. Mm, tak myślałem. Tak myślałem, a mimo to wszedłem. Dobra, nie damy jej asysty, nie? Zagram na czas, widzowie. <laughs> mm, trafiliśmy W. Dlaczego? A la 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 la, czemu my się nie bijemy? Przecież my to wygrywamy, właśnie! Ja tu myślałem, że ja tu przyjdę, wyleczę się, wejdę na flankę, a oni... Pampers po prostu...
An enemy has been
Obsrany cały. No wygrywacie. Brawo, brawo, naprawdę?
An enemy has been
Nie wiem, czasem nie rozumiem tych ludzi. Zostaw tego grąpa, Jezu.
Rampage. You have slain an enemy.
Mój. Uuu, pokrzam dla pani Morgany.
You have slain an enemy.
W końcu.
Shut down. Killing spree.
Aaaa!
Shut down.
<laughs> Niestety. Dobra, ale mimo wszystko wydaje mi się, że ten Lich Bane nie będzie złą opcją. Na takiego one-shota. A potem wydaje mi się, w sensie, policzmy to. Tutaj będzie Lich Bane, tutaj będzie czapka na pewno, tutaj Zonia przeważnie i Void albo Horizon Focus. Wydaje mi się, że to taki standard. Ewentualnie właśnie ten Lich Bane można zastąpić czapką, wydaje mi się.
Bo jednak to jest spoko i być może czapka jest akurat lepszą opcją na tą postać. Też Cosmic Drive w sumie nie jest zły, tak sobie teraz pomyślałem, bo movement speed u nas jest spoko, cooldowny są spoko. Dużo fajnych itemów jest na tego A P Rakana, powiem wam, także to też jest w miarę okej. W sensie, ja też tutaj w tej serii gram dwie gierki, także to mi też nie pozwala stwierdzić, który build jest najlepszy. Ale wydaje mi się, że właśnie albo Lich Bane na drugi, albo Cosmic Drive, albo Horizon Focus, albo Czapka. Ewentualnie jeszcze Zonia gram na D K, także mamy nawet pięć opcji, co no dużo, nie? Dużo. Jak przeważnie mamy jedną, ewentualnie dwie na większość postaci, nie? Na przykład na taką L B, no to w ogóle nie mamy opcji, przez co gramy... Przez co gramy czapkę albo jakiegoś, nie wiem, Zonia albo coś takiego na drugi, nie? My go zabijamy? Nie mamy Ignite'a. No nazwie? Na kanonka pójdzie. No, zabrakło Ignite'a. Ale za chwilę będzie, patrzcie. Naprawdę. Jak ja nie trafiłem tego? Ty myślisz, że to trafisz? A trochę podkręciła tą falę, nie? Dobra, tam idzie Wladimir z góry. Głową w ścianę, niestety, widzowie, niestety. A! Szybki jest chyba, nie?
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Leży Hilka? Nara? Okej, one shotted. Okej, nice. Ignite dla heal redukcji. Coś, ktoś? Okej. Dobra, W z mojej strony. Okej. Ale wjazd, widzowie. Pokczampik. Nara. Elo. Uch, kolejny dzień w biurze, jak to się mówi. Okej, Lich Bane i teraz już chyba idziemy w czapkę po prostu, żeby zadać jak najwięcej obrażeń po prostu. Pod taką... Chyba najlepszy build pod bombę to jest właśnie Night Harvester into Lich Bane into e, czapka. Wydaje mi się, że to właśnie wychodzi tak najlepiej pod taki typowy one shot. Okej, idę do mojej drużyny, bo tam są kłopoty. E jedno, E drugie. Mm.
O, nie. Nie. Ale nas ładnie ograła ta Nami. No W P dla niej. Nie jest gość jakiś dobry, ale ładnie nas ograł. Cancel naszej, naszego W chyba to było. Ereczkę ładnie też zdinajował. Ładnie gościu zagrał, ładnie, ładnie. Siema. Naprawdę?
An enemy has been slain.
<laughs> Dobra, to było dość zabawne. Myślałem, że go zabiję na one shota.
An enemy has been slain.
Naprawdę już masz W? Nie.
You have been slain.
Okej, idę. Essa. No jak gramy właśnie Ultimate Huntera, to cooldown na R C nie jest jakiś mega duży, także to jest mega spoko. Okej.
Double kill. Your team has destroyed a turret. You have been slain.
Czasami tych ludzi nie rozumiem. Okej, spróbujemy się teraz zaczaić na jakiegoś albo Ewelinkę, albo Jhina, albo Nami.
You have slain an enemy. Rampage.
No, brawo Vayne. Autoataczki, nie? Patrzcie, ile ceseków my mamy, przecież to jest chore. Ona musi tylko i wyłącznie klikać. No i wtedy na Mundziaka też to powinniśmy zrobić, nie? No ale niektórzy wolą mieć obsranego Pampersa, nie? W ogóle ja healuję za trzysta, to jest mega dużo, nie? Stun?
Your team has destroyed a turret.
Stun? No patrz, jaki mamy chain C C, przecież to jest chore, nie?
You have slain an enemy.
Elo? No i ten shieldzik z pasywki, patrzcie, jaki ogromny w ogóle, siedemset shielda praktycznie, mega dużo. Tararara.
Double kill.
Tararara. <laughs> Ile healków mamy? Tararara. Tararara.
Rampage.
<laughs> Śmiesznie.
Has been slain. Double kill.
No i proste. Mm. Mm.
Troszkę mi przywalił z tym krytem i kolektorem. Ja mu też trochę, no ale on więcej. Dobra, G G, moi kochani widzowie. Ja widzicie, mega fun to play jest ten Rakan i serio wam go polecam. Moim zdaniem na solo queue może nie być aż tak dobry, ale na jakieś piątki, flexy, czy for fun gierki, gdzie macie mid jungle, naprawdę bardzo fajnie to działa. Tutaj honorka damy tej Vayne, mimo wszystko coś tam nas strzelała. A my tutaj i tak mimo wszystko największe obrażenia, mimo że to była Vayne, która miała free D P S na tanki, także wydaje mi się, że to też jest dość wymierne. Tego Rakana sobie tak ocenię na dziewięć na dziesięć, moim zdaniem naprawdę ma potencjał, takie osiem dziewięć na dziesięć, na solo queue trochę słabszy, ale jeżeli nadgracie jakieś mid jungle, e, duo, naprawdę wam polecam. Bardzo fajny pick, daje bardzo dużo funu. Musicie być trochę cierpliwi na linii, bo wasze cooldowny, tak jak wspomniałem, są dość długie, ale mimo wszystko jest warto dla tych bomb, kiedy one-shotujecie takim Rakanem na W R K Q, naprawdę daje to dużo satysfakcji. Dobra, tyle to ode mnie, moi drodzy, trzymajcie się, miłego dzionka. Oczywiście, jeżeli się podobało, zostawcie ślad po sobie. Elo.